Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dziś przepiękny świąteczny dzień. Świeci nam słoneczko. Dzień zaczynam od spaceru farmera. Woreczek z karmą na plecy i idę dać gołąbkom jeść. Co to za tajna karma? <clears throat> Ta tajna karma to zwykła pszeniczka od gospodarza. Nowy zbiór. Do tej oryginalnej karmy po prostu do mieszania. Zresztą pszenica jest bardzo dobrym ziarnem dla gołębi. Wczoraj był u mnie, zresztą ostatnio mam pojedyncze wizyty. Był u mnie kolega hodowca, też odebrać sobie jakiegoś gołąbka i jakby dziwił się moim systemem karmienia, że moje gołąbki o tu pięknie zjadają sobie wszystko z karmników zasypowych. Jak trzeba, o to tak jak ten sobie tu z rana pobiera karmę z wiaderka. W ten sposób mam to ustawione, żeby było mniej pracy z tymi gołębiami. No i on se wybiera, co mu tam pasuje. Ułatwia to mi wielce życie, że oszczędza czasu, jak go nie ma, no to także w ten sposób u mnie te gołąbki są prowadzone. Ostatnio właśnie jeden znajomy z okolic tam Nysy Opolskiego, tam gdzie pozalewało, dzwonił, że po tych wodach gołębie strasznie pochorowały u nich, a moje tryskają zdrowiem. Mówi, część rozpłodu nawet mu padło, a wnuki szaleńca, co tam sobie nabył, to tryskają, churkają i są wesolutkie. Także mają zdrowie i to bardzo cieszy. Także tutaj będę karmił gołąbki. Dziś też będę pakował gołąbki do wysyłki, bo w końcu prawdopodobnie wyjdzie wysłanie ich kurierem do hodowców. Tam miejsca, w które idą, to podałem, także parę gołąbków pójdzie do nowych właścicieli. Dziękuję też wszystkim za udział w konkursie i będę, tak jak wczoraj rozlosowywałem jeden z kubków, moich kubków z logo. Tak będę co jakiś czas losował jeden kubek, który będzie wysłany do zwycięzcy, do szczęśliwca, który będzie wylosowany, czyli kto bierze udział w konkursie, to właśnie pośród osób, które będą brały udział w konkursie, będzie losowany kubek.
Plus na koniec jako finał akcji gołąb z mojej hodowli. Ale na początku, tak myślę, raz w tygodniu będzie losowany kubeczek i ten kubeczek będzie wysłany do zwycięzcy. Żeby wziąć udział, trzeba, tam jest film, linka umieszczę do filmu tutaj w komentarzu. Trzeba tam przeczytać, obejrzeć filmik konkursowy i tam wszystko jest jasne, ale w każdym razie będą te kubeczki losowane z logo mojej hodowli. Dziś mamy dzień niezwykły, Dzień Wszystkich Świętych, Dzień Zadumy. Wspominamy nasze rodziny, ale właśnie odwiedzając groby moich bliskich na cmentarzu w Pielgrzymowicach, obok alejki jest grób Józefa Gacha. Jest to hodowca z oddziału Jastrzębie Zdrój, który lotował tutaj w oddziale Jastrzębie. Znałem go, a przedstawiam go dlatego, że dla lokalnej, można powiedzieć, społeczności hodowców zrobił bardzo dużo. Dzięki dużej jego pomocy został wybudowany dom hodowcy w oddziale Jastrzębie Zdrój. Dodatkowo na tą część jest u nas rozgrywany Puchar Gacha. Kiedyś był Puchar Dulka, a teraz jest Puchar Józefa Gacha. Rozgrywamy taki puchar ku pamięci właśnie Józefa Gacha. Zmarł w roku 2010 w czasie lotów gołębi młodych. Miał 50 lat. Myślę, że w takim dniu jak dzisiejszy warto wspomnieć takiego hodowcę. W naszym środowisku przez tego hodowcę bardzo dużo się zmieniło. Stoi do dnia dom hodowcy, który siedziba oddziału Jastrzębie, który powstał przy dużym udziale Józefa Gacha, pomocy, ale także gołębie, które pozostały po nim, ponieważ warto tu wspomnieć, że myślę, że był pierwszym z prekursorów ściągania gołębi zagranicznych, co dzisiaj jest modne. Najsłynniejsze linie gołębi Williama Gertza i Karla Mulemansa. Te ptaki były wciągnięte w latach 90., 96, 7, 8. Pojawiały się te pierwsze gołębie na jego hodowli.
Także wyprzedzał wtedy konkurencję, jeśli chodzi o jakość gołębi, nie szczędząc pieniędzy na ich zakup. Od mistrzów właśnie Unii Antwerpskiej, potem kolejne gołębie Utenhofen, Van Hoff Utenhofen, które także ściągał do swojej gołębi w hodowli, w końcu oryginały Verkamena. Verkamen na filmie nawet wspominał o nim, jak widziałem kiedyś, Gach u niego sporo gołębi nabył. I ostatnie zakupy to były Andrea Rothoffa, też króla Antwerpii. Z tych gołębi już tam nie do końca skorzystał, ponieważ no w 2009 roku je nabył, w 2010 zmarł. Ale co bardzo istotne, te gołębie tu zasiliły lokalne gołębniki, jego kolegów, hodowców, którzy się zaopatrywali. Podniósł poziom hodowli na tym terenie, myślę, o lata świetlne do przodu. Po prostu cała hodowla, cały rejon, region dostał kopa z wynikami mocno do przodu. Myślę, że była to duża zasługa właśnie tych gołębi. Bardzo wielu potem się zaopatrywało. Być może nawet nie były te gołębie w 100% przez niego wykorzystane, ale i tak wyniki miał. Ale dzisiaj dopiero sobie uświadamiamy, jaki materiał on sprowadził, bo wtedy to było na zasadzie, że tam sprowadza, jeździ. Dzisiaj to jest bardziej popularne ściąganie gołębi z zagranicy, bardziej dostępne, a on już dekadę, dwie dekady, trzy dekady temu miał gołębie, o jakich dzisiaj hodowcom się wielu, wielu nie śniło i niewielu jest w stanie takie sprowadzić. To on wtedy sprowadzał takie ptaki, które są na samym szczycie tamtejszych czasów, a dalej i aktualne, więc poziom hodowli tutaj na pewno podniósł. Wiele gołębników się zaopatrzyło u niego, wiele gołębi trafiło do okolicznych hodowców w różny sposób i część hodowców odkupywało, czy jajka, czy młode. Na pewno wiele lokalnych hodowli oddziału Jastrzębie pocisnął do przodu. Przez to oddział Jastrzębie, który był, że tak powiem, beniaminkiem w okręgu 25 lat temu, stał się najmocniejszym oddziałem, czy jednym z najmocniejszych, ale były lata, że i najlepszym. Znowu z 2-3 lata teraz te wyniki się wyrównały, ale jednym z mocniejszych oddziałów okręgu Śląsk Południe. 25 lat temu był chłopcem do bicia.
A potem przez to, że oddział Jastrzębie zaczął otrzymywać coraz lepsze wyniki, myślę, że i też dzięki tym gołąbkom, które pozostały po Józefie Gachu na hodowlach, poziom tu się podniósł, zaczęli w okręgu robić wyniki, no i to tak, że się innym z okręgu nie spodobało, którzy przez poprzednie 10 lat czy 15 dominowali, nagle ich dominacja się skończyła i niektórym ciężko to niestety przeżyć. Tak więc odwiedzając na grobie moich bliskich, babcie, dziadka w Pielgrzymowicach, przechodziłem obok grobu Józka Gacha. Przypomniał mi się ten hodowca, dlatego postanowiłem Wam o nim opowiedzieć. Może go nie znaliście. Także ci wierzący mogą odmówić za niego jakąś zdrowaśkę. I za innych naszych kolegów, których wspominamy.